I konkurują Margareta Belaja, Suwałki, Aleksandra Sac, Wodnik Bielsk, Sofia Sarnowska, Szwewczuk z Łucka, Wiktoria Dziurć, Olimpijczyk Suwałki, Marta Osmólska, Wodnik Bielsk i Rozalia Tymińska, Juwenia Białystok.
Zbyszek!
Połowa dystansu, na prowadzeniu Wiktoria Dziurć z Suwałk. Dzielnie walczy z nią Marta Osmólska, reprezentantka gospodarzy. Za chwilę przekonamy się, której z nich przypadnie zwycięstwo. I mamy finisz. Wiktoria Dziurć na prowadzeniu. Potwierdza to tablica wyników. Reprezentantka Olimpijczyka Suwałki Wiktoria Dziurć zwyciężczyni.